Kiedy dwa lata temu zaczynaliśmy w E F L Biznes bez papieru, zużywaliśmy jakieś sto pięćdziesiąt drzew tylko po to, żeby wydrukować papierowe faktury. Przecież to bez sensu. W tym roku zmieniamy reguły gry. Każdy klient, który przychodzi na fakturę elektroniczną, otrzyma od nas certyfikat posadzenia jednego drzewa. I będzie ich nie sto pięćdziesiąt, nie tysiąc pięćset, ale trzydzieści tysięcy. To ma sens i jest naprawdę fajne.
W strategię Grupy Credit Agricole wpisane jest odpowiedzialne podejście do biznesu. W związku z tym we wszystkich naszych działaniach kierujemy się ochroną środowiska i interesem społecznym. I co najważniejsze, wierzymy, że jako firma i pracownicy mamy na to realny wpływ.
Dzień, w którym posadziliśmy ponad pięć gatunków drzew, był dniem dla nas bardzo niezwykłym. Udało się to dzięki lokalnej, zaangażowaniu lokalnej społeczności, dzieci z lokalnej szkoły, nadleśnictwu, ale także obecności naszych pracowników. I tym jest dla nas prawdziwy C S R. C S R, który jest budowany przez nasze zaangażowanie. Pamiętajcie, razem możemy więcej.